Nieistotne jest teraz to, jak to wszystko się zaczęło. W moich oczach widzę zawsze tylko perfekcyjną ciebie. W tym szarym świecie tylko twe czerwone usta świecą. Kiedy chcę cię pocałować, budzę się z mego snu. Twoja cudowna twarz jest wciąż taka wyraźna. Ciepło twojej dłoni jest wciąż odczuwalne. Przychodzisz do mnie nocą, ale znikasz rankiem. Nie jestem w stanie cię tak po prostu wypuszczać. Wiem, że to wszystko jest snem, ale proszę nie zostawiaj mnie, Dream Girl. Nie jestem w stanie dotknąć cię, choć mogę, Dream Girl. Każdej nocy czekam tak na ciebie. Słodko wyszeptujesz miłość do mnie. Zaczekaj chwileczkę, to przecież nie jest sen. Czarujący uśmiech, to na pewno jesteś ty. Me serce zmusza mnie, bym za tobą skrycie szedł. W momencie, kiedy dobrzejesz, znikasz niczym sen. Twoja twarz w moim śnie jest zawsze taka sama. Myślę, że powinienem się do ciebie zbliżyć, ale dajesz mi tylko niewielki uśmiech i znikasz. Nie jestem w stanie cię tak po prostu wypuszczać. Wiem, że to wszystko jest snem, ale proszę nie zostawiaj mnie, Dream Girl. Nie jestem w stanie dotknąć cię, choć mogę. Każdej nocy czekam tak na ciebie. Wyszeptujesz słodko miłość do mnie. Później znikasz nad ranem, Dream Girl. Przerażają mnie dni bez ciebie. I tak jutro wszystko zapomnę. Staram się mocno trzymać, ale ty odchodzisz bez żadnych obietnic. Twoje oczy, twoje usta, ty istotnie jesteś piękna. Oderwać od ciebie oczy swych nie mogę, żadne słowa niczego ująć ci nie mogą. Od stóp do głów jesteś tą jedyną, od 1 do 100 jestem dla ciebie delikatny. Dzień, kiedy mnie wybierzesz, będzie tym, w którym ziemia zrobi stop. You my world, Dream Girl. Nie jestem w stanie dotknąć cię, choć mogę, Dream Girl. Każdej nocy czekam tak na ciebie. Słodko wyszeptujesz miłość do mnie. Później znikasz nad ranem, Dream Girl, Dream Girl. Nie jestem w stanie dotknąć cię, choć mogę, Dream Girl. Każdej nocy czekam tak na ciebie. Nie zapomnij o naszej miłości. Dalej w nocy szybciej mnie znajdzie, Dream Girl.